Kobiety naprawdę nie patrzą na to, ile razy byłeś na jakiejś imprezie albo ile razy się uchlałeś, tylko patrzą na to, jak wyglądasz, jaką energią emanujesz. Relacje z kobietami nie tylko budujesz przede wszystkim na pewności siebie. A z czego bierze się pewność siebie? No z tego, że ogarniasz swoje życie. Siłownia jest jednym z lepszych miejsc do tego, żeby nauczyć się systematyczności, dyscypliny i przede wszystkim pracy nad sobą. Twoja impreza będzie trwała jedną noc, a kac zabiera ci cały kolejny dzień. W dodatku nie będziesz miał później ochoty w ogóle działać i cokolwiek robić. Trening trwa godzinę, jest to kolejny kroczek w przód do tego, żeby być lepszym człowiekiem, a do tego po treningu będziesz czuł się dużo, dużo lepiej, bo twoje endorfinki podskoczą. Nie wiem jak dla ciebie, ale dla mnie wybór jest oczywisty. Zaczniesz budować siebie wewnętrznie i swoją sylwetkę, to przyciągniesz też takie osoby. Nie odwrotnie. Kobiety, relacje i pewność siebie, wszystko zaczyna się od tego właśnie, jak dbasz o siebie. Alkohol i imprezy totalnie nic, naprawdę nic kurwa ci nie dadzą. Siłownia i systematyczność na tej siłowni zmieniają totalnie całą planszę gry.